Siemanko widzowie, ja jestem Fereris, a dzisiaj nagram odcinek z kamerki, jestem w szafie, jestem na moim drugim koncie na tablecie, bo tablet przyszedł dzisiaj rano, więc no widzicie, co tu mamy. I myśl, błagam, żeby z tego poleciała postać. No nie ma. Nie ma. I w mega skrzynce. Pyk. No nie ma, serio? I czekajcie. Jest, jest chyba. Jest. Jest, bo nie mam tylu zadymiarzy. Tak jest! Świeci się. Zasłonię. Y, może zadymiarza trzy, dwa, jeden. El Primo, El Primo. Zobaczę sobie, jakich tu zadymiarzy no, brakuje. Trochę ich tam jest. Sześciu dopiero mam. Tak wygląda moje konto ogólnie. No więc El Primo, żeby to ładnie wyglądało, wezmę. No i co? No to był taki szybciutki odcinek, bo już dzisiaj wrzuciłem dwa, więc zaraz to będzie trzeci. Cześć i pa!